Hej, z tej strony Julia i witam Was w nowej serii na moim kanale. Będzie to gra Unravel 1 i dla tych troszeczkę mniej wtajemniczonych, którzy będą może pierwszy raz widzieli tę grę akurat u mnie, w moim wykonaniu i niekoniecznie orientują się, o co w niej chodzi, to tak pokrótce jest to logiczno-zręcznościowa platformówka i w grze będziemy wcielać się w postać Jarniego, który jest stworzony w całości z włóczki. To będzie taki nasz włóczkowy kotek. Bo go nazywała kotkiem, bo jest taki czerwony i naprawdę ma te uszka i wygląda jak taki kotek słodki. A wątek fabularny jest związany z odzyskiwaniem wspomnień tutaj bohatera i poszukiwaniem śladów jego dawno zaginionej rodziny. I jeszcze taka bardzo ciekawa rzecz, że podczas tej podróży w grze będziemy przemierzać różne lokacje, które są inspirowane autentycznymi miejscami ze Skandynawii. I co więcej mogę dodać? Kliknęłam właśnie tak jakby, żeby zobaczyć mniej więcej, jak ta gra wygląda, ale żadnego jeszcze z poziomów nie przechodziłam, tylko tak mniej więcej chciałam się rozeznać, widziałam tam ten początek, jak wygląda ten domek, jak tam mniej więcej troszeczkę się poruszać. I co, mam nadzieję, że Wam ta seria się spodoba. I od razu nawiązując do jedynki, do tej gry, którą gram teraz, wiem, że też jest Unravel dwójeczka, w której można grać z drugim graczem jakimś. Więc jeżeli chcielibyście też zobaczyć w przyszłości rozgrywkę z dwójki, z którymś z chłopaków, to oczywiście taka seria też się u mnie na kanale pojawi. Od razu Was zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Pamiętajcie o łapce w górze, o komentarzu. Macie również link do donate'u w opisie. A my możemy zaczynać. Tak, jesteśmy pewni. I już się nie mogę doczekać. Naprawdę. Słyszałam tyle pozytywnych komentarzy o tej grze, że naprawdę jest taka urocza, wszystkie te lokacje, podobno są to jakieś takie zagadki logiczne. I ten początek już widziałam, tak, bo musiałam wejść, żeby troszeczkę się rozeznać, zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. O, taka babcia ogląda jakieś pewnie stare zdjęcia. Pewnie ze swoją rodzinką. O i właśnie, włóczka. Jeszcze taka śmieszna anegdotka.
Idealnie dobrałam po prostu tą grę do zagrania na YouTubie, w ogóle klimacik, bo sama robię w domu <laughs> zabawki z włóczki, tak, to są różne zabawki wszelkiego rodzaju, więc jakbyście chcieli, to też mamy <laughs> na Vinted, gdzie wrzucam te zabawki, więc jak jesteście chętni, to mogę też podać linka w opisie do swojego tam profilu na Vinted. I niekoniecznie wiem, nie pamiętam, jak tu się porusza. Aha, bo to jest na klawiaturze, nie na myszce. I teraz tak, tak się chodzi, a tak się skacze. Dobra, mogę tu wskoczyć? To znaczy kompletnie, no jedyne co wiem, to tylko w sumie nigdzie za bardzo nie szłam. Jedyne co umiem w tej grze to po prostu chodzić i skakać, nic więcej nie wiem. Wiem, że tutaj będzie coś chodziło, że będzie wypuszczanie jakiejś tej włóczki czy coś, ale nie wiem, o co chodzi. Co to jest? Tego nawet nie patrzyłam, to jest jakiś album? Ale nie widać żadnych zdjęć ani nic. Więc pewnie będziemy to jakoś zbierać, tak mi się wydaje. Dobra. Gdzie my możemy iść? Teraz tak, bo nawet nie wiem. Tutaj kominek, drewienko. O. O, i tutaj właśnie do tego zdjęcia doszłam, ale nie klikałam w nie. Aha, tutaj nic nie mogę, to jest na razie zablokowane. Dobra, a jak się schodzi teraz? Teraz właściwie mi powiedzcie, jak się schodzi. Aha, dobra, już wiem. No to możemy zaczynać. A, w ogóle tytuł tego zdjęcia to Oset i chwasty. Została sama babcia. Ale jestem podekscytowana już tą grą, naprawdę, tak, tak bardzo zawsze chciałam ją nagrać, tak mi się podobała. No i nasz mały Jarni. No, a nie mówiłam, że on jest uroczy? Jest tak słodki. Naprawdę, wiem. Zrobię, jeżeli chcecie, mogę zrobić również Jarniego na włóczce i również ją wystawić. Może ktoś będzie zaciekawiony? Nie. Zainteresowany kupnem. To również takiego Jarniego mogę zrobić <laughs> na zamówienie. Ale tutaj jest ślicznie. O Jezu, i to słoneczko. O, motylek. I to słoneczko jeszcze tak tutaj świeci. Boże, jest pięknie. O, motylek, podejdź powoli.
No nie mówcie naprawdę, że ta gra po prostu nie jest urocza. A kończy nam się włóczka. I tu jest włóczka. Dobra, żeby zrobić... D. Aha, i tak będziemy to ciągnąć. Dobra. Dobra, muszę zapamiętać, że to będzie D. A, i on podchodzi wtedy i ma więcej tej włóczki. Dobra, dobra. Jump. Dobra. O, kwiatuszki. Jeju, jak to jest ładnie. Zapewne jesteśmy w jakimś, nie wiem, tutaj ogródku właśnie tej babci. Bo wygląda, jakbyśmy dopiero wyszli z jej domku. E. Żeby ciągnąć. Aha, dobra, chyba mam pomysł. O. A jak się wciąga? Aha, tak, dobra. Nie tak. O. No i tu nie doskoczymy, więc też musimy ciągnąć. Na początku pewnie jeszcze trudno będzie mi w miarę ogarnąć to sterowanie, żeby mi się przyciski nie myliły, ale w trakcie powinno pójść lepiej. Nie wiem, czy doskoczę. O. Dobra, tak się wciąga. O. Nie, jednak jeszcze muszę. Kurczę. O. Doskoczymy? Doskoczyliśmy. Musimy D. No tak, jeżeli chcemy się złapać, dobra. Aha, i tak się bujamy. To troszeczkę tak w limbo mi się od razu <laughs> przypomina też to bujanie. O. Coś tutaj było? Nie. O, woda! Aha, i właśnie też jak czytałam, to podobno nie możemy do tej wody wchodzić, bo będziemy ginąć, no bo jesteśmy z włóczki, więc... O, jakieś wspomnienie? Jakiś mały chłopiec sobie stoi. Jej, ale się jaram tą grą, naprawdę. Możemy się wspinać po takich liściach, dobra. O. Dobra. Na razie wszystko jest w miarę proste. <laughs> Nic tutaj skomplikowanego. Aha, tak będziemy zawiązywali i tworzyli taki most, pod którym będziemy mogli sobie wskakiwać. Dobra.
O! Dobra, rozumiem. O, domek! O, ptaszek tam jest! Jej, jaka ta gra jest słodka. Tutaj zapewne też musimy coś zawiązać. Tak. O, jabłuszko spadło. I teraz wskakujemy. Nie? Po co nam te jabłka? Aha, chyba niepotrzebne, tak? Po prostu spadły. Dobra, już myślałam, że coś muszę z nimi zrobić. Aha, dobra, i teraz musimy zawiązać. I na drugim też. To chyba będzie pierwsza gra, której sterowanie najszybciej ogarnę. <laughs> Serio, tak czuję. Okej. Nie tak, nie tak. O, dobra. Tak się będziemy spuszczać. O. Mamy włóczkę. Jabłuszko. I... Dobra, najpierw zobaczmy, po co to nam. Co to? O Boże! Aha, dobra, to będzie się nalewało, to po to nam sobie te jabłka. Żeby pewnie jakoś po nich tutaj przeskoczyć. To jeszcze te jabłka może bym zabrała. Tak. I jeszcze to jedno, żeby było ich jak najwięcej. Troszeczkę ten motyw z... Teraz tak mi się skojarzyło, ten motyw właśnie z tą wodą, która się nalewa i jak muszę stworzyć sobie takie przejście, to przypomina mi się znów Limbo. O, kolejne jabłuszko. A mogę je wszystkie tak popchać naraz? Będę miała siłę? O! Dobra. A fajnie, czyli też przez takie mosty dzięki temu mogę różne jakieś przedmioty pchać. I przemieszczać. Tylko nie wpadnij tam razem z nimi. O, i mam idealny mościk. O! Już myślałam, że wpadnę. Dobra. Jeju, ale to jest pięknie. O, ptaszek jakiś się wystraszył. Jeju, naprawdę ta gra jest cudowna. O, grill. Ale bym sobie naprawdę poszła na takiego grilla. Masakra, bym sobie coś zjadła. Co to? O, rozłożyłam sobie siedzenie. A tu czemu tu coś na dole jest? Aha. Zerwałam chwasta jakiegoś i dzięki temu mam tutaj włóczkę.
Ja bym nawet tego nie zauważyła. Chociaż to nie jest trochę bez sensu? To, co zrobiłam? Nie wiem, mogę iść dołem? A mogę iść dołem. Ale chciałam też zobaczyć, co tam jest na górze. Kurczę, nie tak? No, Jani, co ty robisz? Skocz tam. O. I tu chciałam zobaczyć, o co tu chodziło. A, dzwoneczek. Aha, czyli tak po prostu mogłam też przyjść górą. Nie, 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 nie. A co to? Co to tutaj jest takie? Okej, coś zebrałam, ale nie wiem, co to jest. Może coś podobnego, nie wiem, jak w Oktotacie krawaty, <laughs> które też mogłam zbierać. Jeżeli tak, to fajne. Jeżeli takie coś właśnie tutaj jest i o to chodzi, to chcę zebrać wszystko. To będzie mój challenge. Rowerek. O. I... O co tu chodzi? Aha, dobra, pewnie tym rowerkiem muszę to tutaj tą bramę. Furteczkę. A słodki taki dziecięcy rowerek. Jeszcze jaki brudny już jest. No, jedziemy, jedziemy. O, i teraz powinno pójść z góry. Aha, nie rozwalić. Wejdę, tak? Na niego, czy jak? Czy nie? Chwila. Tak, to o to chodziło, dobra. O Boże, jadę na nim. Matko jedyna, ja nie kieruję tym. Ojej, ale jaki z nas szkielecik zostaje. Jeszcze tutaj babci doniczki rozwaliliśmy. A znów mamy dużo włóczki. Widzę, że znów jakieś dwie możliwe. O! O, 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 o! Widzę tą. Znów to coś. Tylko jak mogę się tam dostać? Tędy nie wejdę. Więc będę musiała coś wykombinować. Na razie w takim razie pójdę górą. Będę mogła tam... Chwila, będę mogła tam jakoś wskoczyć. Czy nie tak? Nie o to mi chodziło.
Mogę jeszcze niżej? O, i tak teraz? Jest! Udało się, dobra. Mam dwie te... Nie wiem, co to jest. Ale mam dwie te rzeczy. Nie tak? O. Teraz tutaj. I teraz będzie jeszcze wyżej. Ale my się idealnie po tych drzewkach tutaj wspinamy. I dobra, jestem na górze. Tutaj coś jeszcze było? Nie. Chyba zepsułam. Och, Julka, ty to po prostu ja w ciebie nie wierzę czasami. Julka musiała pójść, sprawdzić, co tam jest. Przez to musi się cofać teraz. No dobra, teraz już nie cofam. O. Jeszcze tu się troszeczkę rozbujamy. Ciekawe, czy już mogłabym tak po prostu tam skoczyć, ale wolę nie próbować, bo jakbym musiała znów się po tym drzewku wspinać, to... O. I jeszcze na to jedno. Dobra. O. Oho, jak mało brakowało. Ja znowu bym spadła. O, domek na drzewie i teraz widzimy jakąś dziewczynkę. Moim marzeniem było mieć domek na drzewie. Naprawdę. O, włóczka. Ogółem zawsze chciałam mieszkać w domu. Mieć domek na drzewie, to było takie moje marzenie. Jeszcze w ogóle ogródek. I móc wyjść sobie tak po prostu rano. Ups, się przewrócił. I w ogrodzie posiedzieć. Jeju, naprawdę, to jest coś, o czym marzę. Dobra, znów musimy zrobić ten mościk. O, piaskownica. I zapewne musimy wziąć tą skrzyneczkę małą, tylko no, klocek w skrzyneczkę. Tylko po co? Ile zabaweczek tutaj, tego wszystkiego. Ale widać, że to wszystko jest takie zapuszczone, już nikt tego nie używa. I... Aha, dobra, po prostu ten klocek tutaj postawimy na tym. Żeby to... Oj, nie tak, żeby to nie spadało. Nie tak. O. I teraz się powinno... Tak, teraz się uda, ale on śmiesznie biegnie. Huśtaweczka z opony. Dobra, tu nic nie ma, musimy wejść tam.
Czyli mogę po prostu tak się rozbujać. Tak. Dobra. No tutaj już tak nieprzyjemnie troszeczkę jest. Się zamknęło, już tam nie wrócimy. Tu też jest jakiś klocek. Też będziemy musieli go przetransportować. Co my tutaj mamy? Nie, tędy nie przejdziemy. Więc weźmiemy klocek ze sobą. Oj, nie tak. I teraz tutaj też ten most zrobimy. Tak, dobra. Bo tutaj, żebyśmy mogli przejść. O. Bierz go, Jarni. O, tam coś na górze widziałam. Tu, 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 tu. Jest kolejna! Ej, fajne! To będzie mój taki challenge w tej grze, żeby zdobyć wszystkie. Jezu, ale się wystraszyłam. Matko jedyna, co myśmy tu narobili. O, jest jesień. Bo liście leżą. I co? I to będzie koniec? Nie, bo ja nic nie mogę zrobić. To nie ja idę. <laughs> To idzie Jarni. To nie ja. Co to jest? Jakiś kwiatuszek. Mamy kwiatuszka. I co? I to już jest koniec poziomu? Aha, to już go przeszłam. O, tak mi się dobrze grało. Nawet nie wiem, kiedy ten czas leciał. I co? I teraz może odblokuje się jakiś wpis w tym. Tak, enter. Teraz mogę... Tak, udało się! Więc tak, osyp i chwasty. Jakie to było piękne, gdy było nowe. I jak nadal jest piękne, chociaż czas sprawił, że jest inne. Dobra. I teraz możemy... Tak! Teraz odblokowały się te zdjęcia! To jest dwójka tych dzieci. I ten domek, w którym byliśmy. Nie, to jest domek babci, tak? Chwila. Tak. Te drzewko, po którym i my się wspinaliśmy, i ten domek, oj, nawet ta piaskownica. I kwiatki. O, i tu widzę po lewej to ta huśtawka, bo widać ten łańcuch od tej huśtawki. Tak.
I ten motylek, jeju! Aha, i to jest szklarnia. To do czego wpadliśmy. O, i koniec! O, chciałabym jeszcze zobaczyć! Dobrze, więc w takim razie to by było na tyle. Mniej więcej właśnie moje odcinki będą wyglądały tak, że będę przychodziła po innej takiej mapie, żeby zdobyć jeden taki wpis. To zdjęcie było? Wydawało mi się, że było całe. Dostaliśmy jakiś fragment? Coś tutaj się jeszcze zmieniło? Chyba nie. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. W kolejnym filmiku przejdę kolejną taką mapkę z przygodami z naszym Yarnim. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi bardzo, naprawdę jestem podekscytowana tą grą. I w takim razie do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!